Byli oni.
Są liście. O, czekaj, możemy już się przespać?
Ja...
Jeszcze nie. Jeszcze jakieś 2 minuty zostało, albo minuta.
Te gwiazdy tu są. I będzie dzień. What? Hungry.
No też jestem hungry, ale zaraz nam usmażę żarcie. O, możemy spać. Naciśnij Z.
Dobra.
Naciśnij Z. Śpimy. Z. Trzymaj Z.
Nacisnęłam, bo chyba jestem złym.
Musisz przytrzymać.
O, tu jestem tutaj, no. Mam.
Przytrzymaj Z.
No.
Aha.
Trzymam Z.
No, jeszcze raz. Przytrzymaj. Dobra, śpimy.
O.
Sleeping the day. Slay!
Odblokowałam.
Da, teraz.
Dobra. Zapiszę tą grę teraz. W takim razie, czekaj.
Ano, to ja też zapiszę.
Zapisałam. Dobra, idziemy na dół?
Zapisawing. No czekaj, tylko spalę szlugę sobie. Możesz zrobić ten. Zrób ognisko. Naciśnij na B i znajdź ognisko i zrób.
Okej. A to będzie co? Nasze stare... O Jezu, tutaj nie to kamień.
Da się podpalić, czy...
Po prostu zrobić nowe. O nie, tu jest. Ja po prostu podpalę.
Da się je podpalić, czy nie? Da się.
Tak.
Da, czekaj, ja zaraz skończę palić.
Jak zrobić ten?
Ty mięsa nie masz chyba w ogóle, czekaj.
Nie mam jedno mięso. Mam jedno mięso.
No to musisz je wziąć do ręki.
Jak je zrobić?
Weź sobie w ekwipunek i weź mięso do ręki i dopiero wtedy będziesz mogła.
O, widzę, no.
Ale ja mam lagi.
Zrobiłam.
Ale mam lagi, ja pierdolę. Da, czekaj, ja też wezmę.
I to mięso jest chyba...
Co jest, kurwa? Palisz się znowu, Jezu, ty debilu jebany. Jesteś debilem.
Dobra. Potrzebuję jedzenia i wody. I to jedzenie się zrobione? Mogę wziąć?
Nie, jeszcze nie. Jak będzie E, to dopiero będzie można. O, jest, można.
Okej, o jest, mogę?
Wiesz.
Dobra, wzięłam. Jem.
W sumie mogliśmy niecałe mięso mogliśmy tam wpierdalać na raz, bo tak to będzie chyba zmarnowane, ale dobra, chuj.
Okej. Dobra, ale jestem już najedzona, to ja potrzebuję tylko wody. Teraz thirsty jestem.
Ja wpierdalam sobie też.
Wziąć to mięso? Czy ono zostanie zjedzone? Jak je weźmiemy?
Znaczy no, ale dobra, i tak musimy je zjeść, sobie je zjedzmy tak dla beki. Bo później się i tak zmarnuje, więc no.
Dobra, to zjem.
Więc spierdalaj. No. Teraz tak, zrobię...
Ojebałam na mięso.
Potrzebujemy parę rzeczy zrobić, czekaj. First of all...
Potrzebuję wodę.
Właśnie o to mi chodzi. Masz jakąś skorupę żółwia? Wzięłaś którąś?
Poczekaj, zobaczę. Nie mam skorupy.
Masz skorupę?
A nie, mam chyba. Mam skorupę żółwia.
Da, to zajebiście. Potrzebuję badyli. Czekaj, zrobię jeszcze jedno takie.
Mam.
To czekaj, patrz. O tu. Masz. I postaw tą żółwią tą. No i chodź po patyki.
Ja idę po badyle.
Badyle musimy brać. Ale ja mam lagi, ja pierdolę. Mam taki, mam pokaz slajdów jebany.
F. Ja na szczęście nigdy nie miałam.
Pokaz slajdów mam.
Musisz Genshin chyba instalować, to może będzie lepsiejszy.
Mam pokaz slajdów.
Lepiej ci będzie chodziło.
O, tu są patyki. Mam dwa. Jeszcze trochę. Mam tak cholerne lagi. Gdzie jest ten? Gdzie jest ten kurwa? O. Ja mam dwa znowu.
O, zrobiłam jedno. Jeszcze drugie.
Dobra, zajebiście.
Trzy patyki są potrzebne. Masz trzy patyki? To chodź tu.
Czekaj.
Jak my mamy tą wodę nazbierać? Czekamy na deszcz?
Tak, czekamy na deszcz.
No, <laughs> to powodzenia.
Czekaj. Da, zajebiście. Czegoś jeszcze potrzebujemy. Potrzebujemy... Czekaj. Wait. U, A, U, A. Rock holder. Postaw to tutaj. Jak masz badyle...
Garden. Super garden sobie.
No nie wiem, jak tego się używa, szczerze. Nie mam pojęcia, jak tego się używa.
Tego.
Do gardena.
O.
Nie wiem, jak się tego używa. Gdzie są kurwa te liście? Tutaj.
O, sorry, sorry. Chciałam.
Co mnie uderzy?
A gdzie ty masz tę listę? Jak się liście bierze?
Znaczy po prostu się bije krzaki. O, czekaj, tu są te fajne te...
O, dobra.
Tu są te fajne drzewa liściowe, czy te patykowe.
Ej, wystarczy, że wypiję krzaki, już mam te liście?
Co?
Dobrze, że nie musimy zbierać tak po jednym liściu, nie?
No.
No bo
Jakie są patyki?
mam nadzieję, że żaden kanibal nam tu nie wyskoczy zaraz.
Yeah. That would suck. Jezu, jakie ja mam lagi, mi się laptop chyba pali. No, mi się laptop pali, muszę zaraz wyjść na chwilę. Żeby mi się laptop odpalił. Jakiegoś krzaka dziwnego wziąłem. Aloe vera znalazłam.
Co znalazłaś?
Aloe vera. Znalazłam aloes.
Lubię. Aloe vera. No i
Zbieram badyle. Aloe vera. Ciekawe, co się z tego robi. Aloes.
zrobiłam coś, nie wiem, co to jest.
Aloes. Aloes, kurwa.
Czy ty robiłaś krzaki? Tak.
Rozpierdalam krzaki, żeby patyki zbierać już.
No dobra.
Już mam tego. I mam aloes, kurwa, nie wiem, co się z niego robi. Zaraz sprawdzę w ogóle. Może jakieś leki?
Nie.
Może jakieś leki się robi z tego. Zrobiłaś już?
O.
To wpierdol tu kamienie. Będziemy mieć...
Nie.
Są kamienie holder.
E?
Możesz sobie, no, E.
Nie, C, C.
E. E. Na E się zbiera to z powrotem.
C się daje, dobra.
Dobra, czekaj. Co jeszcze możemy zrobić z badyli takiego śmiesznego? Weapon. Arrow basket, bone basket. Custom floor, custom coś tam. Możemy zrobić sobie altanę. Robimy sobie altankę?
To możemy sobie zrobić.
Dobrze, zrobimy sobie ją tutaj. Tak dla beki, no. Ej, mogę taką wysoką zrobić strasznie?
Na drzewie?
Czekaj, co?
Na drzewie robisz?
Czekaj, ja takiej wysokiej nie mogę. <laughs> Ja nie mogę takiej wysokiej, czekaj.
<gasps> Nie!
Co?
Nie!
Co?
Będzie następna część 365 dni. Będzie następna część 365 dni.
Co? Czemu ja nie mogę tego postawić? Czemu ja nie mogę tego postawić?
To jest najgorsze, co... Aha. To mi chyba wystało na moment.
Nie mogę postawić tego. Nie wiem, czemu nie mogę tego postawić po prostu. Co ja ciekawego mogę zrobić? Block wall, bone fence, tree house, basic wall. Wiesz, co możemy zrobić? Możemy sobie zrobić płot. Robimy płot? Robimy płot?
Robimy. Możesz zrobić. A nie mogą przejść przez płot, nie?
To nam... Robimy defensive walls.
O.
Możemy sobie zrobić takie ten, żebyśmy mieli swój własny teren. Czekaj, tak zrobię odtąd. O.
Pomóc ci?
Czekaj.
<laughs> Ty śmiesznie chodzisz.
O.
Weź zahacz drzewa jeszcze jakieś, żeby nie było.
Zrobimy taki teren, żeby nam kanibale nie wchodziły.
Dobra, deal. A możemy mieć większy dom?
No nie wiem.
Bo mamy taki bez ten, taki, myśmy sobie zrobili.
Zaznaczam nam teren sobie aktualnie. Wezmę nam lasu trochę ogarnę.
A ja zepsułam krzaki.
Tam zajmie godziny, żeby chyba to zrobić ładnie.
Ile?
Chyba godziny nam to zajmie jakoś. Czekaj. A chociaż nam nie wbiją na chatę już.
Real.
No, robię.
To będzie
Czekaj, tamte walls się nie usunęły przypadkiem?
Widzę właśnie, że robisz.
To się usunęło?
No.
Nie, nie usunęło się, dobra. Jest gitara, siema.
Okej, ale co, nie widać nic to, jak my mamy to zrobić? To się zaraz pokaże, czy co?
Czekaj. Czekaj. Wait. Muszę to usunąć. Ja mogę to usunąć jakoś? Wait. Zjebałam to, czekaj. I fucked it up.
A ja nie widzę nic kompletnie.
Czy mogę to... O. O tak, o. Czemu nie mogę tak? Czekaj. No tak mogę? O! Widzisz? Widzisz już?
Nie widzę nic. Nie.
Czy mogę postawić już?
Nic.
O!
Może tylko ty to możesz widzieć, nie wiem.
Już? Widzisz? Już postawiłam tam.
O, o, o! Teraz widzę, no teraz widzę.
A to robimy sobie teraz kurwa płot taki wielki.
Jezus Maria. Trzeba wtygować drzewa wszystkie chyba.
Yeah. Czekaj, ja muszę chyba... Porobię nam przejścia, czekaj, muszę porobić ten, żeby można było otwierać jakby.
Go.
No, czekaj.
Dobra, to zbierać drzewa.
Tutaj będzie przejście. Tutaj będzie przejście. Tutaj będzie przejście. Tu będzie przejście.
Pozbieramy. Neta mi, czemu net nie działa? O! Deszcz!
Tu będzie przejście. Tu będzie przejście.
Dobra.
I tutaj będzie przejście. I tutaj też będzie przejście. I tutaj będzie przejście. I tutaj będzie przejście. I tutaj też będzie przejście. I tutaj tak samo będzie przejście.
No.
I tutaj też. I tutaj.
O, ja coś zjadłam, ale nie wiem co.
Czy ja porobiłam już tutaj wystarczająco przejść? Aha, to są dwa obok siebie. Usuń to. Czy mogę to usuń to. Nie. Nie. Przesuń, usuń to. Da. Gitara siema. Uff. Da, to co teraz? A ty już to robisz, dobra. To zajebiście, to robimy w takim razie.
No, bo trochę to potrwa, zanim my to zrobimy wszystko, nie?
Yeah. For real. Ale będzie warto, bo nam kanibale nie będą wbijać na chatę.
Dobra, parę.
Dobra, to nie zrobię tam mamy zdjęcie na plakacie.
Mam takie lagi. Będę musiała zaraz na chwilę wyłączyć te Foresta, żeby mi się ten... Mi laptop ochłonął, bo się pali za bardzo.
Nie.
Co?
Trochę dziwne to jest. Trochę dziwne, tylko na live. Nic nie pali.
Ja, anyways. Przydałby się tu Szymon teraz. By się przydała trzecia osoba do napierdalania drzew.
No. No.
Do napierdalania drzew by się przydała trzecia osoba. O nie, kanibale, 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 kanibale.
Dobra, tak
Spierdalamy na chatę, na, na chatę, na chatę spierdalaj. Spierdalaj na chatę. Szybko, szybko na chatę spierdalaj. Spierdalaj.
Jest Szymon.
A uważaj, kurwa! Już biegną tu. Szybko, spierdalaj się. Szybko, na chatę, na chatę, na chatę. Szybko, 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 szybko.
Jestem, jestem, jestem.
Aaaa! No. Są tutaj, na dole.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Są pod naszym domem. Pod naszym domem są.
Chcę ich zobaczyć.
Pod naszym domem są.
O, słyszę ich, no.
Ej, a co jeżeli oni mogą się tu wspiąć? Jest tutaj jeden.
O nie! Nawet nie mów, o widzę, widzę.
Co jeżeli oni się mogą tu wspiąć?
Ej, musimy zacząć robić płot od tamtej strony, a dopiero potem od tej tutaj, nie?
No.
O, to mamy script.
What now?
I need water. Potrzebuję water. Czekamy, aż oni sobie pójdą?
Ja nie mam już picia w ogóle.
Ej, oni sobie pójdą?
Nie wiem, czekaj. Zmienię sobie ten. Wait.
I zapiszę to teraz, czekaj chwilę. Tak na to zapisałam.
Czekaj, Espaniol. A polski, polski.
To jest polski język? Lol.
No tak, zmień sobie. Jak chcesz. Czy oni sobie pójdą, czy nie?
Nie wiem.
Oj, oj, ale leje. Schowamy się pod tym. Schowamy się jakby pod daszek.
Dowiemy z tym podtaszkiem. Czekamy aż...
Tak, to jest alkohol. Nie można użyć materiału leczniczego. To jest alkohol. Dlatego... O, penis.
Umrę z thirsty. O, napiłam się alkoholu i już nie umrę z thirsty. Dobra.
Ale to ja ci później tego ten. To po prostu będziemy tu czekać, aż oni sobie pójdą, czy co?
Nie wiem, ale ile ich tu jest w ogóle?
Chyba dwa, albo trzy, albo więcej przebiegu, nie wiem, nie pamiętam. Widziałam dwóch, ale nie wiem, może ich jest więcej. Potrzebujemy 348 kłód, ziom.
No mówię! Przecież my nie damy rady. To jest za dużo.
Ja, good luck, good luck.
Tam jest trochę płotu, widzisz? Tam trochę zrobiłam płotu, tam gdzieś po boku.
Ja widziałam, widziałam. Musimy właśnie zacząć najpierw od strony tego.
Od strony kanibali, nie? Potem dopiero tutaj na górze.
Lasu, no. Bo to jest ten, to ogólnie jest klif, więc do tego oni tutaj nie przejdą. Klifem.
Git.
Co ty robisz? Co ty robisz? Słuchaj, czy oni są.
Pokaż, jak skocz na chwilę, zobacz, jak daleko skacze. Gorszy debil.
Da, wiesz co? Czekaj, ja sobie zrobię reset kompa, bo za bardzo lagi mam. Ciekawe, czy jak ja wyjdę, to się jakby.
Okej. Wejdę zobaczyć, czy oni tu są. Poczekaj, jak coś tam mnie będziesz odradzać.
Bro, ale ja. Nie, no nieważne.
Nie ma ich.
Już taka prawda? No, wracaj na chatę na górę.
No.
Ja sobie zrobię reset kompa. No, wejdź z gry. Ciebie w ogóle wyjebie, jak ja wyszłam?
Mam wyjść znowu? Mam wyjść, czy zostać mam?
A nie wiem. Ciebie wyjebało, jak ja wyszłam?
Nie mam host not.